Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej pani ministry Izabeli Leszczyny. Ja się nazywam Jakub Gołąb, jestem nowym rzecznikiem prasowym i będę miał przyjemność z Państwem współpracować bliżej. Oprócz pani ministry Izabeli Leszczyny jest z nami pan wiceminister Marek Kos oraz pan dyrektor, zastępca dyrektora Departamentu Polityki Lekowej i Farmacji, pan Mateusz Oczkowski. Będziemy podsumowywać projekt nowej listy leków refundowanych, mającej funkcjonować od 1 lipca 2024 roku, a teraz oddaję głos pani minister.
Bardzo dziękuję. Rzeczywiście będziemy dzisiaj z panem ministrem Kosem i z panem dyrektorem Oczkowskim rozmawiać z państwem o trzeciej już w tym roku liście refundacyjnej. Ale zanim przedstawimy tę listę, to chciałabym przede wszystkim przedstawić państwu znanego już oczywiście wszystkim pana ministra Kosa, który od piątku jest, a właściwie nawet trochę wcześniej, ale od piątku już oficjalnie jest ministrem nadzorującym Departament Polityki Lekowej i od teraz to pan minister Kos będzie z państwem rozmawiał i spotykał się w kwestiach właśnie polityki lekowej Ministerstwa Zdrowia. Ja się bardzo, panie ministrze, cieszę na tę starą, nową naszą współpracę i bardzo dziękuję za to, że podjął pan się tej niełatwej działki. Trzecia w tym roku lista refundacyjna. Zanim kilka konkretów, to chciałabym jedno wyjaśnienie jeszcze państwu przedstawić. Otóż lista refundacyjna, to jakie leki się na niej znalazły, nie jest tylko decyzją Ministerstwa Zdrowia, czy szerzej mówiąc zespołów negocjacyjnych, Komisji Ekonomicznej i kierownictwa. Tak naprawdę to jest wypadkowa decyzji Ministerstwa Zdrowia i decyzji firm farmaceutycznych, które muszą wystąpić z wnioskiem do ministra zdrowia o to, żeby ich lek znalazł się na takiej liście, no i jednocześnie określają zakres takiej refundacji. Od umiejętności naszych świetnych negocjatorów sporo zależy i zapewniam państwa, że zawsze starają się wynegocjować jak najlepsze warunki dla naszych pacjentów.
Co nowego na tej liście? O, mam. Dobrze. Tak jest. 31 nowych terapii. 31 nowych terapii dla pacjentów, w tym 8 terapii onkologicznych, 23 terapie nieonkologiczne, w tym 6 to są terapie, które dedykujemy pacjentom z chorobami rzadkimi. W 2024 roku najwięcej nowych terapii onkologicznych zanotowaliśmy i umieściliśmy na listach refundacyjnych, na tych trzech, które mamy do tej pory, w zakresach następujących. W hematoonkologii to jest aż 9 nowych terapii i w nowotworach układu urologicznego 5 nowych terapii. I po dwie nowe terapie w nowotworach układu pokarmowego, nowotworach skóry i nowotworach ginekologicznych. W 2024 roku najwięcej z kolei nowych terapii nieonkologicznych to były terapie w zakresie ginekologii aż 11, w zakresie neurologii 9 i w zakresie diabetologii 8. Zanim oddam głos panu ministrowi, który powie o konkretnych lekach, na które nasi pacjenci czekają, chciałabym powiedzieć o czymś, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Otóż rozszerzamy wskazania dla leków aptecznych stosowanych w procedurze in vitro. Rozszerzamy aż o 13 leków te wskazania refundacyjne. Chodzi o to, żeby do tego naszego nowego programu, do nowych zasad, znacznie szerszych często niż te, które niektóre samorządy na szczęście realizowały w czasie, kiedy to nie był program rządowy, tak żeby pary miały także wsparcie państwa w tym okresie przygotowawczym, żeby mogły korzystać także z leków refundowanych, przygotowując się do procedury in vitro. No i jeszcze jedna rzecz, która bardzo mnie cieszy. Mówiliśmy o tym 3 miesiące temu. Wtedy była pierwsza lista, na której zamieściliśmy polskie leki. No i te polskie leki, powie o nich oczywiście, jakie to są leki i o ile powiększamy te listy, ale ja chciałabym zwrócić uwagę, że przede wszystkim robimy to dla większego bezpieczeństwa lekowego Polski. Robimy to także po to, żeby firmy farmaceutyczne mogły rozwijać się na naszym polskim rynku, no i żeby ten udział w rynku leków wytwarzanych przez Przemysł farmaceutyczny na terytorium Polski, zarówno jeśli chodzi o leki, jak o substancje czynne, był coraz, coraz większy. A teraz przekazuję pałeczkę panu ministrowi Kosowi i co słychać, panie ministrze, konkretnie na tej naszej nowej liście?
Dziękuję pani minister. Szanowni Państwo, na liście leków, które wejdą 1 lipca, czyli już za 2 tygodnie, mamy leki z zakresu hematologii i hematoonkologii. To akurat wszystkie trzy pozycje dotyczą chorób rzadkich, ale wśród nich są m.in. Hemlibra, którą stosuje się w profilaktyce krwawień chorych poniżej 18 roku życia z ciężką hemofilią A bez inhibitora czynnika 8. Kolejny lek to Poteligeo, czyli lek stosowany w leczeniu chłoniaków T-komórkowych. Tutaj mówimy o ziarniniaku grzybiastym, jak również o zespole Sézary'ego, a także Lunsumio jako leku w leczeniu chłoniaka grudkowego. Kolejna grupa to leki onkologiczne. Tutaj mamy takie leki jak Xofigo, leczenie przerzutowego raka gruczołu krokowego opornego na kastrację. Tutaj akurat jeżeli chodzi o leczenie raka gruczołu krokowego, mamy 4 pozycje. Kolejna to Xtandi, także stosowany w leczeniu hormonowrażliwego raka gruczołu krokowego. Nubeqa, leczenie hormonowrażliwego raka gruczołu krokowego, podobnie jak poprzedni, a także octan abirateronu, który także stosuje się w leczeniu raka prostaty. Kolejny lek z grupy leków onkologicznych to lek Opdivo. Lek ten stosujemy w leczeniu przedoperacyjnym niedrobnokomórkowego raka płuca i też kolejny lek nowość, lek stosowany jako technologia lekowa o wysokim poziomie innowacyjności. Jest to Kimmtrak, czyli lek stosowany w leczeniu czerniaka błony naczyniowej oka. I tu jest to jedna z chorób rzadkich. W kardiologii obydwa preparaty dotyczą leczenia kardiomiopatii. Jest to Vyndaqel, leczenie kardiomiopatii w przebiegu amyloidozy transtyretynowej u dorosłych jako choroba rzadka, a także Camzyos, czyli leczenie kardiomiopatii zawężającej u pacjentów, także tych ciężko chorych kardiologicznie. W neurologii stosujemy Produodopę jako nowy lek nowo wprowadzony w leczeniu zaburzeń motorycznych w przebiegu zaawansowanej choroby Parkinsona, a także Wakix w leczeniu narkolepsji i katapleksji. Tutaj jest to kolejny lek, który stosujemy jako nową terapię w chorobach rzadkich.
Następna grupa to leki dermatologiczne, w zasadzie lek dermatologiczny Cosentyx w leczeniu chorych dorosłych z ropnym zapaleniem apokrynowych gruczołów potowych, a w leczeniu reumatologicznym Evenity, leczenie ciężkiej osteoporozy u kobiet po menopauzie z wysokim ryzykiem występowania złamań. Kilka zdań już pani minister Izabela Leszczyna powiedziała na temat zmian systemowych, szczególnie jeżeli chodzi o lekach stosowanych w procedurze in vitro, o lekach aptecznych, ale także rozszerzamy wskazania dla wszystkich insulin długodziałających, które są stosowane w cukrzycy. No i co jest ważną rzeczą, rozdzieliliśmy grupy limitowe 22.0 heparyny drobnocząsteczkowe i leki o działaniu heparyn na dwie takie odrębne grupy limitowe, z czego pierwsza grupa to grupa 22.0, czyli ta główna grupa jako heparyny drobnocząsteczkowe. Natomiast widzieliśmy jeszcze drugą grupę leków 22.1, leki przeciwzakrzepowe, bezpośrednie inhibitory trombiny i czynnika 10A. Kontynuujemy proces nadawania statusu polskiego leku. Na liście leków G1, czy leków wytwarzanych w Polsce albo leków, do których wytwarzania wykorzystujemy sytuację czynną wyprodukowaną na terenie Polski. Tutaj mam rozszerzenie o 133 leki zawierające 46 substancji czynnych albo ich połączeń, które są umieszczone w 38 grupach limitowych. Natomiast w liście G2 są to leki wytwarzane w Polsce z wykorzystaniem substancji czynnej wytwarzanej w Polsce. Tutaj zostały te grupa leków rozszerzona o 10 prezentacji leku Gensulin. Od 1 lipca co będziemy mieli w grupie G1? Będziemy posiadali 464 leki rozumiane jako indywidualne kody GTIN, a w wykazie G2 będziemy mieli 34 leki rozumiane także jako indywidualne kody GTIN. To wszystkie zmiany, które mamy od 1 lipca.